Siemanko, z tej strony Mały Stworek i to jest siódmy odcinek z serii Margonem z Małym Stworkiem. W tamtym odcinku dobiliśmy do 10 levela na wilkach i między odcinkami dobiłem 11. Zarobiłem przy okazji trochę kasy i było gorączkowe atakowanie żuków, bo przypomniała mi się, jaka to jest misja i chciałem, żebym się trochę leczył. No i idziemy do uzdrowiciela Archeniusa. Wzięliśmy misję i znajdź kryjówkę szczurów i rozpraw się z nimi. To jest trudna misja, ponieważ jest bardzo dużo szczurów. Ja chyba pamiętam, gdzie są te szczury. Tak, tutaj, tutaj. To drzewko. Oczywiście czerwona kropka. Zatrzymajcie sobie, jak chcecie mnie znaleźć, czyli czerwoną kropkę. Widzicie to drzewo? Jak dajecie kursor na dziuplę, jak klikniecie, dalej wchodzę. Jesteśmy w jaskini. Widzicie, jak fajnie zrobili sobie ścianę? <laughs> Dobra, i tutaj jest już pełno szczurów. Nie wiedziałem, że z nich dropią ogony. Ile tutaj rzeczy obgryzionych. Widać, że szczury. Czy mamy zwykłe szczury zabijać? Szczur, szczur, wojownik, król szczurów. Tak, zwykłe szczury też. Jabłuszka sobie zbiorę, bo to jest kasa. Ja nie pamiętam dokładnie jeszcze, gdzie jest ten król szczurów, więc trochę nam ta misja może zająć. I jeszcze czasami to jest wkurzające, bo one się chyba szybko respią, więc później z powrotem będzie trudno, bo tam kilka zasłania drogę. Jak kiedyś to robiłem na magu, to mi te szczury trochę więcej brały. Niepotrzebnie, żem brał jajeczka. A no właśnie, jak chcecie coś zebrać, to wchodzicie na przedmiot. Oczywiście możecie kliknąć spację nawet i później podnieść. Szczur wojownik. Ale serio, ja nie wiedziałem, że można ze szczura wydropić ogon szczura warte aż 200. No właściwie to jest mało, ale to już coś, nie? Przynajmniej więcej warte od tych oczu.
Jak się zrobiło misję, to też można tutaj wchodzić, ale lepiej już ekspić na wilczkach. Jakieś wyzwanie jest, jest zabawa, no widać, że się gra, a nie tak dla zabawy, a nie, że się gra, żeby przejść tą grę tak gorączkowo, uzależnienie itd. Znowu ogon, no. A ten król szczurów to nie pamiętam, ale on chyba jakiś tam level już ma. Na pewno. <laughs> On chyba ma już 13 level, tak jak wilczki. Więc trochę nam już weźmie, jako jedyny. Jakbyśmy nie mieli eku, to by te szczury nas na spokojnie zabijały. Ja wolę atakować te szczury, bo w sumie to jest do misji. Jak widzicie. No jeszcze trochę. Ale czuję, że już jesteśmy blisko. Coś czuję, że w tamtej komnacie obok jest już król, albo jeszcze trzeba niżej zejść. Ale ja bym wolał, żeby już tam był, bo mi się nie chce za daleko chodzić. A nie wiem, czy mi starczy minut na nagranie. No ale próbujemy. Szczur wojownik. Te ogony są niezłe. Nie wiem, czy atakować. Jeszcze. Dobra, nie, teraz już szczurów nie atakujemy. Idziemy prosto do króla. Tutaj. Grzybki nie można zdeptać. <gasps> Ona atakuje. Ja nawet nie wiedziałem, że on tutaj jest. Ja cię. 3 mięsa. Nie za dużo, ale coś. Mówiłem, że nam coś wezmą? Dobra, ja może sobie będę ogonki w sumie zbierał, bo sprzedamy i w końcu wychodzimy z wioski. Już w tej wiosce misji nie będzie. Więc tutaj nie będziemy mieli po co wracać zbytnio. Bo w sumie w Ithan będziemy sprzedawać lepiej. Więc jak już co, to będę do Ithan szedł.
Ogon. Dobra. Wychodzimy, a tak się wychodziło. Klikacie tutaj na dole na ściankę, na dole. I no i wychodzę. No, misja ciekawa i ciekawie schowali te szczury. Jak nie wie się, gdzie są te szczury, to trochę no niezbyt fajnie się gra i niektórzy już przestają grać na magu. I ja właśnie dlatego nagrywam, bo jakbyście nie wiedzieli przy okazji czegoś, to możecie mnie oglądnąć i będziecie wiedzieć. Dostaliśmy naszyjnik na 10 level i on jest chyba lepszy. Wszystkie cechy 10? A ten wszystkie cechy 11, życie 67, SA 11%. SA to jest chyba szybkość, nie wiem, bo ja nie ogarniam jeszcze tego aż tak. Sprzedajemy wszystko. Te orzeszki w sumie mogę sprzedać. Jakie orzeszki? Jajeczka. Wszystko mamy na 7 level, tylko naszyjnik najlepszy. Uuu, trochę się nam zarobiło, mamy 10 tysięcy! Wy to słyszycie i widzicie. Wy to patrzcie, 10 tysięcy! I to już, no, wychodzimy z wioski. Nie wiem, czy ciągnąć ten odcinek, czy nie, ale może pójdę do Ithan, bo ja zrobię cięcie, tam trochę poszukam i jak będzie jakaś misja, no to wznawiamy nagrywanie, no to witamy się po cięciu. Witam was po cięciu i znalazłem misję u pastucha Mira. Nie wiem, jak wziąć. No wzięliśmy, <laughs> ledwo. Musimy zabić 5 szarych wilków, to dla nas pestka, więc może zrobię cięcie, bo już wiecie, gdzie są te wilki. Po prostu 5 wilków i wracacie, więc ja zrobię cięcie i coś zrobię takiego fajnego, co się dowiecie po cięciu. No to cięcie. Witam was po cięciu. Wracamy do pastucha Mira. Bierzemy nagrodę, bursztyn i ser. I ja chyba zapomniałem czegoś zrobić.
Czekajcie, to przy okazji zrobię następne cięcie, bo ja chyba wiem, gdzie jest następna misja. A jak nie, to się z wami pożegnam. No to robię cięcie. No i widzimy się po cięciu oczywiście. Dobra, teraz, bo mi się przypomniało, że można zmienić wygląd postaci i to się robi tak. Przed wejściem do gry trzeba kliknąć konfiguracja, moje postacie. Później ja dałem na Ibasai. Tutaj ja sobie ten wybrałem, można ten zapisz, albo, ale ja wolę ten i zapisz. No to widzimy się w grze. Witam was po cięciu i po zmianie postaci. No, misja jest blisko, więc mogę przejść, bo mamy jeszcze tam troszkę, bo to jest 10 sekund nagrania po cięciu. A chyba nagrywamy 12 albo 13 minut. To Lindia. Bierzemy od niego misję, ona jest na czerwonej kropce oczywiście. I ten czy Dan, czy jakoś tak jest tutaj gdzieś, tak, on jest tutaj. Uff, dokładnie. No, czerwona kropka oczywiście, tam u góry się przechodzi. Rozmawiamy z nim. Klikamy to na dole i idziemy do tej dziewczyny. Tam troszkę trzeba pochodzić, ale króciutka misja. I klikamy spotkałem go, kazał przekazać ci, że nie wróci, dopóki nie zmienisz swojego zachowania. Ona daje nam 100 złotych monet za odpowiedź taką ten i daje nam chustę, którą mamy mu dać. Znowu do niego wracamy. Mam dla ciebie informację. Klikamy to u góry. To pierwsze. Jeszcze dostaliśmy od niego jego hełm. O, no według mnie to jest fajny hełm. Taki na ten level na razie. Wracamy do tej dziewczyny. Mówimy, ten przyjął twoją chustę i powiedział, że wróci. Daje nam perłę wartą 935. Ja ją oczywiście sprzedam, ale nie tutaj. Hełm sobie założymy, no i to jest koniec tego odcinka. Dziękuję za oglądanie i jeszcze możecie mnie zasubskrybować, jak się wam podobam, także w nagrywaniu.
Łapki w górę też mile widziane, no to ja się z wami żegnam. Siemanko i cześć.